Zony, przede wszystkim wielkie gratulacje, udało się. No i pierwsze moje pytanie, jak to jest sprać Holaka?
No zajebiście, naprawdę super się cieszę. Yy, nic bym nie zmienił w tym pojedynku. Super się cieszę, naprawdę lepszego prezentu na święta nie mogłem sobie wymarzyć.
A będziecie w ogóle rozmawiali tak na spokojnie, żeby przegadać waszą walkę, podać sobie rękę tak oficjalnie?
A podaliśmy już w oktagonie.
Właśnie nie widziałam niestety.
No, przeprosiłem tam za słowa i tak dalej. Ja wszystkim wybaczam na święta, chcę być, y, oczyszczam się ze złych myśli i teraz y, chilluję po prostu.
A czy uważasz, że dzisiejszym wieczorem zakończyłeś karierę Holaka we Freak Fightach?
Y, nie wiem, zobaczymy. Myślę, że tam jeszcze walka Japczan-Holak y, może się kiedyś odbędzie. Nie wiem, zobaczymy naprawdę.
Okej. A jeżeli chodzi o twoją formę, umiejętności, yy, czy teraz uważasz, że właśnie jesteś taki dopełniony pod kątem przygotowań? Bo wiadomo, z Disem się nie udało, ale z Holakiem okazało się, że podszlifowałeś dużo rzeczy.
Y, no, ale wielu rzeczy... Trzymałem się naprawdę scenariusza, który trenerzy gdzieś tam na podstawie poprzedniej walki Holaka wymyślili i y, podczas tam jego media treningu, więc waliłem po prostu lewego, gdzieś tam próbowałem tego loła wkleić. Mm. Mówili, że w stójce mam szansę siedemdziesiąt na trzydzieści, bo to wiadomo, jakiś lucky punchik czy coś może siąść. Yy. I mówili, że jak obalę, to sto procent win, bo jestem naprawdę silny i on też, no fizycznością po prostu go przerastam. No i gdzieś tam wyczułem, że mogę pójść po tą jedynkę, yy, obalić go, mocne biodra wpięte, bażanty yy, na łeb. No i tak jak mówili, że w parterze to już naprawdę sto procent szans na zwycięstwo.
Czyli rozumiem, że pamiętasz swoją walkę, bo niektórzy to zapominają, jak wychodzą.
Nie, teraz sto procent pamiętam, teraz wszystko pamiętam i słyszałem doping widzów, yy, i słyszałem cały narożnik, sto procent świadomości, wszystko, wszystko naprawdę pamiętam.
No to elegancko. Ja dzisiaj jeszcze badam nastroje naszych zawodników odnośnie ogłoszenia, które miało miejsce na początku gali, mianowicie walka Marcina Najmana z panem Jackiem Murańskim. Co uważasz?
No ja się super cieszę, bo <laughs> Najman to jest y, dobry wariat. Naprawdę, nie, nie uważam, że nie jest szkodliwy dla społeczności, ale <laughs> jest po prostu komiczny czasem, więc y, ja się cieszę gdzieś tam na jego powrót, y, ale też trochę jestem jego hejterem, nie ukrywam tego.
Czyli stosunek ambiwalentny.
Tak, tak, ale liczę właśnie, że wygra w tej walce z, z Muranem.
A propos jeszcze walki innego Murana, Mateusza i Bomby, która będzie miała miejsce w sumie za chwilkę. Za kim jesteś? Kto wygra?
<laughs> I za bombą jestem. Fajne show robi na konferencjach. Wcześniej też średnio z Amadeuszem Ferrarim, tak średnio mi jego postać przypadła.
A dlaczego?
No taki, teraz ma lepsze punche, gdzieś tam wcześniej za dużo się wcinał, chociaż teraz też się wcina, ale
No ludzie mówią, że miażdży słownie, totalnie.
tak, ale wcześniej był jakiś taki bardziej irytujący, ale teraz jest taki zabawny i faktycznie te jego odpowiedzi no miażdżą Murana i uważam, że dużo lepiej tam wypada na programach, także zmieniłem o nim zdanie i uważam, że jest spoko gość, też gdzieś tam prywatnie się złapaliśmy, pogadaliśmy, więc e, liczę na niego po prostu.
A propos miażdżenia, kogo następnego chciałbyś zmiażdżyć w oktagonie?
Oj, nie myślę tak jeszcze. Coś tam sobie będę trenował w swoim tempie, ale teraz na streamowaniu chcę się skupić, e, bo dwa treningi dziennie, no, no tak chociaż w pięćdziesięciu procentach.
Żeby utrzymać tę formę, która jest.
E, Wiadomo, to ten miesiąc do walki się można tam gdzieś bardziej zmotywować. Ja też nie mam takiego parcia, żeby full time iść w te friki, bo jakby no streamowanie jest dla mnie ważniejsze, gdzieś tam na dłuższą metę bardziej mi się opłaca, więc na tym się skupiam, ale też chcę utrzymać jakąś formę, dobre samopoczucie, bo yy, to też jest ważne.
No pewnie, bo to tak, wiesz, zmienia trochę cały, two, cały twój lifestyle, takie trenowanie, że jest oczywiście zdrowie, je- fajniej się czujesz i tak dalej.
Dokładnie, to właśnie fajne są te poranne treningi, bo ja w ogóle nie miałem motywacji, żeby wstawać, gdzieś tam czasem grałem bardzo długo i wstawałem o siedemnastej i już wstaję i jest ciemno, to tak naprawdę na psychikę wchodzi.
Niezdrowe.
Tak, i na psychikę wchodzi, więc teraz jak sobie układam tak dzień, że sobie rano wstanę na ten trening, to potem mam cały dzień dla siebie i naprawdę czuję, że ta doba, doba jest bardzo, bardzo długa i to mi się podoba.